Hej, hej, dzień dobry wszystkim. Dzisiaj mamy czwartek. Ja witam się standardowo kawką, kawką bez mleczka o dziwo, ale ostatnio coś taka mi towarzyszy i zapraszam Was na kolejny dzień razem ze mną. Nie wiem tylko, co z tego wyjdzie, czy dzisiaj mam flow, żeby <laughs> nagrywać, bo przez ostatnie dwa dni w ogóle nie miałam, ale no spróbuję, spróbuję. Pochwalę się Wam, że wczoraj po raz pierwszy odpaliliśmy zmywarkę. Jak widać, jest ona bardzo, bardzo duża. Nawet się zastanawiam, czy nie jest za duża jak na nasze potrzeby, no ale z drugiej strony, jeśli ktoś przyjedzie, no to wtedy większa zmywarka się po prostu przyda. Wczoraj też, uwaga, odpaliliśmy pralkę. Śmieję się, że pralka jest moją przyjaciółką, ale niestety ta przyjaciółka mnie rozczarowała, bo po prostu myślałam, że zdemoluje nam e, łazienkę i to dosłownie. No i wiecie, co się wczoraj działo? My tutaj grzecznie nagrywaliśmy sobie przebitki e, do lumphola. E, o tym może za chwilę. I nagle słyszymy taki łup, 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 że wszystko po kolei spada. I okazało się właśnie, że to z pralki. Ale okej, myślimy, no dobra, no mocne wirowanie, <clears throat> tragedii nie ma. Ale ta pralka <laughs> potem zaczęła po prostu nam wędrować po łazience. Prawie wywaliła umywalkę. Także nie wiem, co się stało. Wydaje mi się, że program był taki <clears throat> odpowiedni, bo do takiego prania codziennego. Zmieniliśmy wirowanie na czterysta, a ona i tak po prostu jak szalona zasuwała. Kuba zaczął ją trzymać w którymś momencie i takie mieliśmy sensacje, rewelacje, po prostu no. Hej, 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 hej. My się od kilku dni bawimy tymi puzzlami z Kapitana Nauki i poznajemy zwierzątka takie um, polne, łąkowe można by powiedzieć, bo jest kret, o bardzo proszę, są ślimaczki, biedronka, ważka, motyl i są też takie zwierzątka egzotyczne. Te egzotyczne składają się z dwóch elementów, a tutaj bardzo proszę mamy po trzy. Pięknie, wszystkie ślimaczki. I teraz układamy kreciki. Na ziemi spróbuj położyć, będzie ci łatwiej. No i jeszcze jeden krecik gdzieś musi być. No daj, mama pomoże. O, spróbuj. Tak, i jeszcze jeden krecik. Ale nie denerwuj się. To no największy problem, jak już czegoś nie może zrobić od razu, bo wtedy nerw jest. Ale Mysiu, daj.
Tak nie, to trzy. Jeden krecik, drugi i trzeci krecik. Także takie to są zabawy. Jak już coś do końca nie wychodzi, jakby sobie tego panienka życzyła, no to wtedy trzeba posprzątać, tak? Bo już nie, nie, nie pasuje. I zobaczcie, oprócz układania też możemy ćwiczyć zwierzątka. Liluś, a gdzie jest motyl? No, gdzie jest motylek? Pięknie. A gdzie jest lemur?
N.
Lemur.
N.
Pięknie. I pokaż lemura. No, gdzie jest ten lemur? Nie.
Tak.
Gdzie jest lemur? Pięknie. A gdzie jest leniwiec? Super. A papuga? Okej, my się powolutku ogarniamy. Ja się doprowadzam do porządku. Śniadanko zaliczone. Połowę ukradła mi oczywiście Lila. Zjadłam resztę dżemu, bo tak wiecie, naprawdę staram się jak najbardziej korzystać z tego, co mamy. Dzisiaj będę robiła botwinkę, bo mamy botwinę z tej paczki z Too Good To Go. Więc tak, pomyślałam, że zrobimy botwinkę. Mamy też troszeczkę ziemniaczków z wczorajszego obiadu, więc dołożę to i zjemy sobie naleśniki. Także coś takiego wymyśliłam nam na dzisiaj. Zobaczymy, co będzie z kolacją. Na pewno jakaś sałatka, bo mamy jeszcze te sałaty lodowe, masłowe i inne <laughs> tego typu rzeczy. Pokroję też pomarańcze dla Lili, bo bardzo jej zasmakowała. Sama nie lubię pomarańczy, Lila polubiła. Chociaż powiem Wam, że pomarańcza w sałatce miodzio super pasuje. Także tak, ambitnie też chciałabym dzisiaj zmyć podłogę. Zobaczymy, jak mi to wyjdzie. Tylko muszę poczekać, aż mój szatan pójdzie spać, bo niestety z nią byłoby to praktycznie niemożliwe. Pranko coś mi w domu nie chce wyschnąć, więc myślę, że wystawię je na dwór. Niby nie jest dzisiaj zbyt fajnie, ale zgaduję, że będzie lepiej niż w domu. No i zobaczcie, tutaj jest część naszej huśtawki, którą dostaliśmy od moich przyjaciół. W domu na razie mamy poduchę, z której korzystamy i wydaje mi się, że jak Kuba zrobi zadaszenie na tarasie, to naprawdę ta huśtawka będzie jednym wielkim hitem. Jeśli ktoś jest ciekaw, to powiem Wam, że ostatnio ciężko jest mi zrobić jakieś większe porządki przy dwójce, ale oczywiście staram się coś tam, e, coś tam zrobić, tak żeby, wiecie, doprowadzić dom do porządku. E, na razie poskładałam ubrania, które wczoraj były nagrywane do Lumphola. E, jest tutaj dziesięć sztuk. Wydaje mi się, że o, nawet tak <laughs> wcześniej nie zwróciłam na to uwagi, ale dominują takie stonowane kolory. No i tylko dwa takie, wiecie, szaleństwa są tutaj.
Liliś odłożona do spania, więc ja się <laughs> zabieram, wiecie, za pracę w takim przyspieszonym tempie. Wykorzystam też fakt, że Dalia mi śpi, ale najpierw minutka pielęgnacji, przede wszystkim krem. Ja ten z Eveline w końcu zużyłam, on jest raczej kiepski, więc no nie wrócę do niego. Puste opakowanie poszło oczywiście do denka, muszę pozbierać wszystkie te puste opakowania. No i teraz wracam do mojego hitu, czyli Dermedic Hydra In dwa. Naprawdę świetny krem. No i przy okazji muszę troszeczkę zadbać o moje dłonie, bo są niesamowicie przesuszone, nie wiem sama od czego. No i z całej gamy kremów do rąk, nie wiem skąd ja mam ich tyle, wybrałam sobie ten z miodem. No i oczywiście pamiętam o wodzie. Ta woda ma taki dziwny kolor, bo po prostu nie myłam szklanki po kawie, tylko dolałam tutaj wodę i tak, tak o. Jestem po prostu księżniczką z mopem. Mam tę muzyczkę, więc mogę śmiało ruszać na bal. I skoro ja już o tej muzyczce i o balu, no to tak, zbliża nam się powolutku, powolutku to wesele. Zostało już mniej niż cztery miesiące, a jeszcze niedawno były dwa lata. Tak, bo dwa lata temu ustalaliśmy datę. Boże, jak ten czas szybko leci. I, i co miałam Wam powiedzieć? Mieliśmy usiąść i stworzyć taką playlistę piosenek, które koniecznie chcielibyśmy mieć na weselu. Mnie oczywiście pierwsze, co przyszło do głowy, to mm, piosenka Eneja Lili. I w którymś momencie śmialiśmy się, że mm, Lila właśnie nam stworzy playlistę, bo wiecie, ma takie swoje ulubione kawałki. Mamacita, co tam jeszcze bardzo lubi, Freestylo. <laughs> Pamiętacie to w ogóle? Myślę, że większość osób w moim wieku, albo starsza, albo troszeczkę młodsza, kojarzy tą piosenkę doskonale. E, więc tak, no śmialiśmy się, że Lila nam stworzy playlistę. No ale tak śmiechem, żartem fajnie by było w końcu usiąść i wypisać chociaż te dwadzieścia piosenek, które koniecznie chcielibyśmy mieć. My ogólnie jesteśmy fanami mm, takich klimatów e, disco, nie disco polo, tylko właśnie raczej disco, wiecie, em, ABBA, jakieś tam lata osiemdziesiąte, coś takiego. Ale wydaje mi się, że naprawdę jest cała masa takich piosenek, e, które nie są disco polowe, takie wiecie, po chamsku disco polowe, e, które super się bronią e, na weselach. E, Chociaż powiem Wam szczerze, że tak jak rozmawiałam z przeróżnymi osobami, no to wszyscy mówią, że nie no, disco polo koniecznie, koniecznie, najlepiej jakieś osiemdziesiąt procent, e, no bo przy czym innym się bawić, jak nie przy disco polo. Ale powiem Wam, że autentycznie jest cała masa innych piosenek, nawet ten wspomniany przeze mnie Enej, który super się sprawdza. E, Nie wiem, dajcie mi proszę znać, jakie Wy piosenki uważacie, że są takim po prostu hitem na weselach, na imprezach, przy których po prostu wszyscy zaraz ruszają na parkiet, bo nie wiem, być może ktoś mnie zainspiruje, może dzięki Wam odkryję coś nowego. Także jeśli macie takie hity, piszcie śmiało. Ciąg dalszy mojego działania, strzelam sobie drugą kawkę, jakoś tak mam chęć i potrzebę. Będę robiła teraz co? Bulion. Mam tutaj świeżutką, zobaczcie, piękną włoszczyznę z tej paczki Too Good To Go. Naprawdę powiem Wam, że ta paczka to był strzał w dziesiątkę, jak uda się dzisiaj też złapać, bo Kuba jedzie do Olsztyna, to biorę koniecznie. Robię sobie kanapki. I tak, co jeszcze chciałam Wam powiedzieć? Powiem Wam, że mam pewien pomysł. Często różne warzywka można kupić w tego typu plastikowych opakowaniach. Ja mam akurat to opakowanie po pomidorkach i pomyślałam, że fajnie by było je odkładać i potem chodzić z tym na zakupy na przykład na rynek, bo zauważyłam, że super tutaj wchodzi pół kilograma truskawek, więc tak, coś takiego, albo na przykład borówki kupować w tym. Zobaczymy, jak mi się to sprawdzi. No i naprawdę ta apka Too Good To Go, jeśli ktoś nie wie, to jeszcze raz tłumaczę. To jest aplikacja, dzięki której możemy kupić z, ze sklepów, ale też z piekarni, z kawiarni, z pizzerii, ogólnie z restauracji, to jedzenie, które po prostu nie schodzi. Większość wystawia paczki oczywiście na koniec dnia, więc to nie jest tak, że my dostajemy jakieś takie jedzenie mega kiepskie, podpleśniałe, które zaraz się zepsuje, tylko po prostu to jest jedzenie, które nie zeszło danego dnia. Jak widzieliście, mi włoszczyzna już leży kilka dni i wygląda pięknie. I kupujemy to jedzonko dużo, dużo taniej. Najczęściej chyba za jedną trzecią wartości, więc wydaje mi się, że to jest naprawdę mega okazja. Więc jeśli Wy na przykład lubicie tego typu inicjatywy, myślę, że warto sobie apkę zainstalować i sprawdzić. Ja póki co byłam raz rozczarowana e, paczką z Carrefoura, no bo no tutaj trzeba przyznać, że była kiepska, ale na przykład paczka z B P była świetna, paczka z Grycana świetna, z tego zieleniaka też świetna, więc będę sobie sprawdzać kolejne. Gdzie są motylki? Brawo! No, ale połóż. Będzie łatwiej. I gdzie jest jeszcze jeden motylek? Gdzie jeszcze mamy? No tutaj brakuje. Gdzie jest jeszcze jeden?
Nie.
No tu brakuje. Brawo! Super! To co? To teraz dołożymy troszkę puzli, tak. A może teraz na przykład jeże ułożymy? Gdzie są jeżyki? Co? Gdzie są jeże?
Tu jest jeżyk. Znajdź resztę jeżyków. Brawo! No, op. No i gdzie jest jeszcze jeden? Tu brakuje jeżyka. Gdzie jest jeszcze jeżyk? No. Super! No, tu są jeżyki. W liściach. A tu jest biedroneczka. No, położysz? Super! A czemu odczepiłaś? Połóż, to zaraz ułożymy następne. No, hop, a przecież pięknie sama układasz. To może teraz świerszcze, co? Gdzie mamy świerszcze? Gdzie jest świerszcz, myszko? Co? Gdzie mamy świerszcze? Tu jest świerszczyk. Nie, to nie pasuje. No, znajdź świerszcze. Gdzie jeszcze są? Nie. No, znajdź. Gdzie mamy jeszcze świerszcze? Brawo, tu jest. Tylko na podłodze. No, będzie ci łatwiej. No, hop. I gdzie jest jeszcze jeden świerszcz? Brawo! I pokaż mamusi, gdzie jest... Gdzie jest lemur? No, to jest lemur. Gdzie jest lemur? Lemur. Gdzie mamy lemura? Nie, lemur nie robi miał. Nie. No, gdzie jest drugi lemur? Co tutaj pasuje? Lemur. Pięknie. Brawo. Za. A powiedz mamusi, co tutaj pasuje? Nie. No, to pasuje. Brawo, połącz ładnie. Super. Po paru godzinach wyszedł mi naprawdę bardzo fajny rosołek, więc teraz przerabiamy go na botwinkę.
Zobaczcie, tak jak już prawie wszystko było ogarnięte, tak Kuba pojechał po resztę naszych rzeczy i zobaczcie, co się tutaj dzieje. No i przy okazji dostaliśmy nowy czajnik, więc stary mogę bez żalu wyrzucić. Jem i ogarniam to całe zamieszanie, które się tutaj zrobiło. Hej, hej. Ale najpierw zupka. Pierwsza w tym roku młodziutka botwinka. Tak jak wcześniej wszystko było pochowane w szafkach, to szczerze mówiąc nie zdawałam sobie sprawy z tego, ile my na dobrą sprawę posiadamy przeróżnych pierdółek, kubeczków, talerzyków. Więc teraz jak widzę, że coś ma jakąś minimalną wadę, to po prostu out. Niech to sobie pójdzie na śmieci gdziekolwiek. I co? Powoli jakoś segregujemy sobie wszystko. Już wiemy też, co musimy dokupić, jeśli chodzi o wyposażenie. Na pewno takie, wiecie, regały na kółkach, żeby po prostu je chować. I myślę, że tam trafią suche rzeczy, jakieś mąki, kasze, ryże. Dzięki temu zwolnimy kilka półeczek i myślę, że po prostu będzie lepiej. No ale to nie od razu. I co? Myślałam, żeby od razu przerobić część rzeczy i żeby zrobić ciasto z wiórkami kokosowymi, bo mamy dwie paczki wiórek, gdzie ja myślałam, że nie mam wcale. Ale niestety okazuje się, że mam za mało mąki. Chwalę się, co jeszcze dostaliśmy od naszych przyjaciół. Zestaw do serwowania serów, bo my ostatnio lubimy, wiecie, przygotować taką tackę pełną pyszności, więc myślę, że coś takiego super nam się sprawdzi na różnych grillach, na różnych proszonych obiadkach. Wygląda bardzo ładnie, zresztą jak przeglądałam stronę Homely, to nawet dodałam taką deskę do koszyka. No i patrzcie, dostałam. I bardzo proszę, zobaczcie, ile tu jest różnych rzeczy do robienia ciast. Chciałam mieć taką półkę, nie zmieści mi się tutaj niestety co? Mikser. Więc tak mi się wydaje, że najlepszą opcją będzie zminimalizować ilość tego wszystkiego, jakichś tam orzechów, wiórków, płatków. Wtedy powinien wejść tutaj na spokojnie, no ale najpierw muszę kupić mąkę.
Czas chyba najwyższy troszeczkę zadbać o roślinki, bo ostatnio poszły w odstawkę. Mam lawendę, chciałabym kupić jeszcze kilka doniczek, żeby potem stała na tarasie. Tu mam tą roślinkę, niestety nie pamiętam jej nazwy, ale bardzo ładnie rośnie. Ten listek jest najświeższy i tutaj jak widać idzie kolejny.
E, moje różyczki, które dostałam z okazji e, Dnia Matki. Będziemy musieli je przesadzić. Myślę, że w weekend to zrobimy, e, żeby pięknie mi rosły. No i tutaj mam kalatę, o ile dobrze pamiętam. Też fantastycznie rośnie i super wygląda w tym koszyku. Jak będzie kiedyś okazja, to jeszcze na pewno kupię więcej. Mam w sumie takie małe postanowienie dotyczące roślin. Tak stwierdziłam, że może kiepskim pomysłem jest dokupywanie ich na bieżąco. Może właśnie lepiej by było tak jak w zeszłym roku zaadoptować roślinę, bo w sumie nie wiem, czy będzie działać. To był chyba ogród społeczny w tym roku, czy może nie. Ale wiem, że ludzie czasem oddają szczepki jakichś tam roślin albo w ogóle się ich pozbywają. No i tak pomyślałam, że na przykład lepiej by było na okazję dostawać takie, wiecie, roślinki doniczkowe. O czym zaraz powiem Kubie, że jak będziemy mieć jakąś rocznicę czy coś takiego, to poproszę właśnie kwiatka doniczkowego, a nie takie kwiaty cięte, bo to chyba będzie z większą korzyścią dla nas po prostu.